Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Roksana i zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Jest to odcinek, na który mam wrażenie, że wszyscy czekali, czyli reakcja na odcinek Patentu na kasę z moim udziałem. Ale jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie zostawcie teraz subskrypcję, łapkę w górę i napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć moją wersję piosenki Adios Teamu X, taką bez autotune'u, bo jestem ciekawa w sumie, jakby to wyglądało bez autotune'u. Jeżeli chcielibyście taki film na moim kanale, to dajcie znać w komentarzu teraz, a teraz przechodzimy do tego filmu.
Patent na urodę. Kinga ma patent na darmowe kosmetyki. Patent prosto z Hollywood.
To chyba nie dla mnie.
Ta zadbana trzydziestolatka jest wielką fanką Jennifer Aniston. Kocha serialową Rachel za piękne włosy i to dzięki niej zdecydowała się zapuścić swoje pióra.
No i właśnie to jest ta dziewczyna, która jakby gra taką główną rolę w tym odcinku, w tej części odcinka, bo tam jest po prostu kilka takich jakby ról. I ona tutaj niby interesuje się tym, jakie są promocje w drogeriach.
Na początek sprawdza, jakie nowości są teraz dostępne w drogeriach. Orientuje się, który krem będzie najodpowiedniejszy dla jej jeszcze młodej, ale już gdzieniegdzie marszczącej się twarzy i rusza na akcję. Tego, co Kinga będzie teraz robić, nie sposób nazwać zakupami. To raczej łowy, zbiory, czy też może żniwa.
Ta drogeria w ogóle była otwarta dla klientów. Oni to nagrywali w trakcie, jak klienci byli w drogerii. To było jakieś dziwne.
Jakiś godny kremik polecenia na zmarszczki.
No jestem ja. Widzicie to? Czy wy to widzicie? Tak mnie zablurowali, a ja przecież napisałam umowę, no nie? Ja chciałam być gwiazdą telewizji.
Ja chciałam być gwiazdą TV4 i co?
Mogłaby Pani coś doradzić?
Tak, pomogę pani.
Super.
Widać, że to ja chyba trochę, nie?
Kinga, biorąc przykład z granej przez Jennifer Aniston bohaterki,
<laughs> Musicie mi uwierzyć, że to jestem ja, no bo przecież bym nie znalazła tego odcinka tej osoby, która wygląda jak ja. Ale wyglądam strasznie, w ogóle jakaś za duża koszula, za małe spodnie, za małe buty. Zresztą zaraz sami zobaczycie, w ogóle ta cała scenka jest mega cringe'owa.
prosi w drogerii o próbki swoich perfum i najnowszego kremu na zmarszczki.
Czy mogłabym prosić o próbkę?
Tak, oczywiście.
No oczywiście.
Tutaj zapraszam do kasy.
Zagaduje, bajeruje i tak sprzedawczyni zamiast jednej próbki daje jej zapas na tydzień, bo Kinga prosi też o próbki dla jej równie bardziej pomarszczonych mamy i przyjaciółki.
Mogłabym prosić o więcej próbek?
Oczywiście, mogę pani jeszcze tutaj jeden dać.
Dziękuję bardzo.
Kinga nie poprzestaje na jednym sklepie i od razu udaje się do następnego.
Oczywiście, to była cała moja rola.
Te ręce, tak? Nawet nie było scenariusza po prostu tej roli, serio. Ej, zapłacili mi tak naprawdę prawie tyle, ile za cały odcinek Szpital, gdzie tam się przychodzi 2 dni i się jakby uczy scenariusza i ma się skomplikowaną rolę, więc oczywiście ja takie role mogę grać, no why not?
Czy byłaby możliwość jakichś próbek, jakbym dostała od pani? Super, super.
Trochę jakby słabe jest to, że ona w każdym sklepie, tutaj zaraz Wam jeszcze dalej pokażę, ma te same próbki, jakby tak, w tym sklepie są te same, w tym sklepie są te same, takie same opakowanie. Widać, że to jest takie no mega jakby sztuczne, tym bardziej, że jak się zbiera próbki z różnych sklepów, to ma się po prostu różne.
I tak nasza Kinga po całym dniu łowów ma 10 próbek perfum, czyli 50 ml ulubionego zapachu, a najnowszego kremu pokaźny słoiczek. W ten sposób Kinga zaoszczędziła 300 zł na perfumach i 400 na kremie.
No i taki miałam właśnie epizod w tym programie. Troszkę mały, ale no niezwykle jakby opłacalny w zasadzie. Proszę więcej takich telefonów. I było mega śmiesznie, więc w sumie taka troszkę inna rola. Dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle z właśnie piosenką Teamu X Edios w takiej normalnej wersji. No i czy chcecie odcinek z szpitala, żebym zareagowała na szpital, ten właśnie z suknią ślubną, w którym miałam grać, a nie zagrałam, bo nie. To widzimy się w kolejnych filmikach, subskrybujcie, lajkujcie, cześć! Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie teraz to musisz zrobić. Kochany, kochana, kochany, kochani. Zasubskrybuj teraz ten kanał i przejdź sobie do któregoś z filmików, które masz do wyboru. Albo ten tam, albo ten tam.